Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Słuchaj, mam taką propozycję. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Zamiast o samochodach, nawet elektrycznych, porozmawiajmy o czymś, co się dzieje w weekend. O muzyce.
W samochodzie. O muzyce.
Niech ci będzie. Jaki jest twój ulubiony zespół?
Raz, dwa, trzy.
Ja bym typował coś innego.
Tak?
No.
Ale że muzyka elektroniczna.
A C D C!
<laughs> A C D C, dobre, tak.
Wiesz dlaczego?
Wiem.
A C piorun D C! No człowieku, przecież to jest...
Jasne. Sam kiedyś o tym mówiłem, że to jest ulubiony zespół kierowców aut elektrycznych.
Ewidentnie.
Prawda?
No dobra, ale jeżeli rozmawiamy o tym A C D C, powiedz ludziom tak po prostu, kawa na ławę, po chłopsku, co to do diabła jest? Czym to się różni? Jakie są różnice między A C i D C?
A C, czyli ładowanie, jak to mówi ustawa, ale po, po chłopsku, po ludzku.
Mhm. Nie ustawa, ustawa dzisiaj zostawiamy. Tam nie ma ustawy.
Ładowarki normalne, które ładują z prędkością taką normalną, które można zainstalować nawet w domu albo tam, gdzie nie ma dużej mocy. I one by, mogą być jednofazowe albo trójfazowe.
Mhm. Czyli to są?
A C.
Tak.
Normalne.
Mhm. W domu, z gniazdka.
W domu nawet trzy fazy, jak ktoś ma w domu szesnaście amperów na fazie, potrafi naładować samochód elektryczny od pięćdziesięciu do stu kilometrów w ciągu godziny.
Okej. Czyli, czyli A C, inaczej, autokasko to gniazdko.
Albo automatyczna, <laughs> automatyczna klimatyzacja.
<laughs> Jasne, dobra. D C?
Dobra, D C. D C ładowarki szybkie, które ładują prądem stałym, dużej mocy. Pojawiły się takie wolniejsze wallboxy D C o mocy dwudziestu pięciu kilowatów, dużej mocy od pięćdziesięciu w górę, nawet do trzystu pięćdziesięciu.
Mhm.
Wtedy kabel łączący ładowarkę z samochodem jest gruby i chłodzony cieczą.
Mhm. No i po takim wyjaśnieniu, no to już chyba każdy będzie wiedział.
Czyli możemy przejść już do samochodów.
A, jaki gorący temat, co?
<laughs> Mm, mm.
A jednak, a jednak te fury. No dobra, ale zanim do nich, posłuchaj, w poprzednim odcinku, na samym początku, pamiętasz o czym mówiłeś?
Na samym początku o bezpieczeństwie.
O bezpieczeństwie. Zwróciłeś uwagę, uwagę na fakt, że kierowcy samochodów elektrycznych, e, defensywny styl jazdy i tak dalej, i tak dalej, to wpływa na bezpieczeństwo. Ja się z tym z tobą w stu procentach zgadzam. Ale patrz, podczas e, procesu mm, nie hamowania, tylko odzyskiwania energii, czy włączają się światła stop?
Tak.
Tak?
Tak.
A to mnie zaskoczyłeś. Myślałem, że nie.
Przy tym, przy tym trybie, w każdym samochodzie, tak, przy tym trybie, yy, gdzie ta energia jest odzyskiwana najmocniej, czyli auto najmocniej zwalnia, włączają się światła stop, tak.
Mhm. W każdym aucie? Mhm. Ale to tylko w tym procesie końcowym, najmocniejszym. Nie cały.
Nie, od razu, od razu.
Wiesz, o co mi chodzi, że czy po prostu kierowca jadący, jadący z tyłu widzi, że hamujesz, tak?
Czyli puszczasz, puszczasz, jedziesz sto dwadzieścia na godzinę, masz włączony tryb odzyskiwania energii taki najmocniejszy, puszczasz pedał gazu, włącza się, yy, włącza się światło stop.
Mhm. Myślałem, że cię zaskoczę. W ogóle rozwaliłeś całą moją dzisiejszą koncepcję. <laughs> Ale dobra, ale słuchaj, skoro tutaj nie dałeś się, no to, yy, to mam dla ciebie inną zagadkę. Yy, ostatnio Boston Consulting Group, to jest, wiesz, jedna z takich bardziej uznanych na świecie firm konsultingowych, przeprowadziła, może nawet nie tyle ankietę, ale zrobili ranking najbardziej pięćdziesięciu najbardziej innowacyjnych firm na świecie. O pięćdziesiątkę cię nie pytam, dodam tylko, ale Elocity tam jeszcze nie ma.
Ale powiedz mi, pierwsze cztery, co byś strzelił?
Dzisiaj?
Aha.
Ale to, wiesz co?
Tik-tak, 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 zegar tyka, tik-tak, tik-tak, tik-tak.
<laughs> I to jest, to jest dobre pytanie. Czy to jest to, co, to, co się wydaje światu, czy to, to, co się wydaje...
Innowacje. Według ciebie najbardziej innowacyjne cztery firmy.
Innowacje?
Nie chcę pięćdziesięciu. Cztery, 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 cztery.
No pewnie, yy, pewnie Tesla, którą goni teraz rynek motoryzacyjny.
Najbardziej innowacyjna?
No wiesz co, według mnie nie, ale tak rynek może to postrzegać.
Dobra, mamy jedną. Ja zaraz zrobię czek.
Yy, na, na pewno któryś z gigantów yy, oprogramowania, no bo dzisiaj, no dzisiaj, wiesz co, może Intel?
Czyli
Yy, nie?
widać, że jesteś starej daty.
Jestem z tyłu, jestem starej daty.
Dawaj dalej.
Yy, dalej, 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 daty.
Tesla, Intel, no.
No może Google i, i może Apple.
No, trzy, cztery. Dobra, sprawdzamy.
Przegrałem.
Nie wiem, dzisiaj się nie zakładamy. Nie chcesz, nie chcesz robić tatuażu, więc nie zakładamy się.
<laughs> Mogę zrobić, wiesz?
Serio?
Tak, ale to jeszcze o tym porozmawiamy później.
Dobra, dobra. No i zobacz, co wyszło.
Mhm.
To było u ciebie, czy nie?
Było.
Było. Alfabet? No tak, no mówiłeś o Google, okej.
Mhm.
E, Amazon, o tym nie wspomniałeś.
Tak.
Microsoft i dopiero na piątym miejscu Tesla. Ale wiesz, wiesz, czemu, wiesz czemu to pokazuje? Spójrz, co się dzieje. Tesla wkracza, w zasadzie rozwala, e, bardzo mocno przebija się do tych najbardziej innowacyjnych, technologicznych firm. Co to oznacza?
Wiesz co, to tak, to Tesla jest dobrym przykładem, bo to jest firma, czy to jest człowiek, który wybudował markę, można powiedzieć.
Mhm. No nie, no nie mów mi, że Tesla to jest tylko i wyłącznie człowiek.
No nie, no nie, ale to jest, oczywiście, ale to jest firma, która powstała trochę od zera.
To jest zbyt duże uproszczenie. No ja Elonem nie pojeżdżę.
<laughs> Nie pojeździsz.
<laughs> Ty też nie, koledzy też nie.
To, to tak, są, in, są inni gracze już na rynku, którzy, którzy, którzy powiedzmy dogonili Tesla albo nawet przegonili, jeśli chodzi o technologię motoryzacyjną, ale Tesla jest o tyle godna uwagi, że ta marka powstała kompletnie od zera, bez żadnych doświadczeń motoryzacyjnych.
Mhm. Mhm.
Mimo że są tam patenty innych firm, to mimo wszystko marka Tesla jest dzisiaj bardzo rozpoznawalna na rynku motoryzacyjnym i tu postrzegam tą innowację.
Zgadza się. Mhm.
Może nie, nie, nie do końca jeśli chodzi o technologię, chociaż tam też jest dużo, do, do, dużo dobrego zrobione, to przede wszystkim, żeby przebić się od zera do tego, żeby istnieć tak na rynku motoryzacyjnym, jak istnieje Tesla.
Mhm. A gdybyś się wcielił w rolę takiego eksperta, wiesz, rynkowego, nie? E, co to oznacza właśnie dla rynku, ta piąta pozycja Tesli?
To znaczy, że rynek...
Dla gospodarki. O.
Wiesz co, to znaczy, że rynek motoryzacyjny będzie napędzał pozostałe gałęzie, pozostałe gałęzie gospodarki.
Aha.
Chodzi o to, że transport teraz bardzo się zmienia, mówimy o tym.
Tak.
Będzie autonomiczny transport, jest ten transport inteligentny ostatniej mili, gdzie w ogóle przewartościowujemy rolę samochodu.
Mhm.
Zobacz, od jakiegoś czasu
Jak to ładnie zabrzmiało.
od jakiegoś czasu w Genewie pokazywane są, na targach genewskich, pokazywane są prototypy pojazdów, bym powiedział, intermodalnych, czyli takich, które mają...
Jezu, wyjął, wiesz, o to chciałem właśnie zapytać.
E, tak?
Tak, bo o transport intermodalny w miastach to w ogóle to dla mnie to jest pieśń przyszłości.
Czyli, czyli podwozie mamy wspólne, a co na tym jeździ, to już zależy od potrzeb.
Mhm.
Czy to jest cargo, czy to jest taksówka, czy to jest karetka, czy to jest wreszcie samochód dla, dla rodziny, która potrzebuje przemieścić się do kina na przykład.
Jasne. Aha.
O ile kina jeszcze będą istniały w przyszłości.
Tak. Fajnie. Słuchaj, e, Poruszyliśmy tutaj dwie, w zasadzie ty, dwie fajne rzeczy. No Tesla, no to ja ją wywołałem, natomiast ty powiedziałeś coś o transporcie. I teraz zostańmy na moment przy jednym i drugim. Wiesz dlaczego?
Nie.
A to cię zaskoczę. Spójrz. To akurat e, nowinka, na którą trafiłem na elektrowozie. E, widzisz, wiesz co to jest?
Ciężarówka.
Tyle to, tyle to ja widzę, bo o ciężarówkach elektrycznych już rozmawialiśmy.
Elektryczna. <laughs> Autonomiczna.
Nie, to jest ciężarówka Tesli.
No.
Zobacz, to jest ten projekt, on został, jak tutaj na elektrowozie możemy sobie przeczytać, został zaprezentowany cztery lata temu, w dwa tysiące siedemnastym roku. Natomiast jak wszystko wskazuje, jesteśmy rzeczywiście coraz bliżej tego projektu.
I zobacz.
I poczekaj, ale poczekaj, wiesz do czego zmierzam? I teraz chodzi mi o to, że to naprawdę ma szansę zrewolucjonizować transport i po drugie, patrz, yy, pokazywaliśmy ostatnio elektryczne Volvo. Mówiłeś o elektrycznych śmieciarkach Renault chyba, tak? Jeżeli dobrze pamiętam.
Tak.
E, ja chyba kiedyś pokazywałem Mana, ale, Maka, ale to wszystko jest takie tradycyjne, nie? W tych tradycyjnych budach, tyle, że tam jest silnik elektryczny. Spójrz teraz na to, zobacz. To jest, to jest przecież to, to, to zupełnie jest co innego. To jest nowa buda. Dobra, ja gadam, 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 teraz ty. Skomentuj to.
I zobacz, jak się zmienia rynek motoryzacyjny. Kiedyś ten stary świat był podzielony tak.
Mhm.
Były firmy, które produkowały samochody osobowe, różne, małe, duże, premium i tak dalej. Były firmy, które robiły samochody typu, typu S U V, no wcześniej, wcześniej powiedzmy coś a la Jeep, jak to się mówi kolokwialnie.
Mnie się wydaje, że S U V to już w ogóle niedługo wyskoczą trochę z rynku.
Ale zobacz, yy, i były firmy, które zajmowały się transportem ciężkim, czyli ciężarówki, autobusy.
Tak.
I to były dwa różne światy.
Ja pamiętam Stara i Jelcza.
Tak, to były dwa różne światy. Nigdy korporacje, które, czy firmy, które robiły osobówki, nie robiły ciężarówek.
Mhm.
A teraz technologia elektromobilności powoduje to, że jak masz dobry napęd, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zbudować i jedno, i drugie.
Znaczy wiesz, ja wychodzę z założenia, że dzisiaj możesz wszystko, to znaczy, że dzisiaj, że ta elektromobilność, te auta elektryczne to spowodowały też fakt, że samochód elektryczny mogą zbudować nie tylko firmy motoryzacyjne. To jest piękne po prostu, to jest niesamowite, co?
No tak, jest, jest to znowu z kolei z twojej strony duże uproszczenie, ale ma, masz, masz dużo racji w tym.
Mhm. Nie no, coś w tym jest.
Coś w tym jest. Mhm.
Trzeba mieć trochę odpowiedni worek pieniędzy. No może nie worki, worki. <laughs> Worki. Dobra, ale zostańmy jeszcze na chwilę przy tej Tesli. Wiesz czemu e, niektórzy twierdzą, że rzeczywiście no poza samą, e, samym producentem będzie to rewolucja? Zgadnij, ile on może przejechać, przynajmniej jakie są prognozy.
No ja myślę, że będzie, będą celować w to, żeby on przejechał, no pokazujesz mi tutaj, no tak miałem powiedzieć, pięćset sześćset kilometrów, ale tutaj jest jeszcze osiemset.
Aha, no osiemset, osiemset, no to jest nieźle.
Mhm.
No dobra, to żebyśmy za długo przy nim nie zostawali. Wiesz, że już w tej chwili, mimo że ten samochód jeszcze nie został wyprodukowany, ale magia Tesli działa. Wiesz dlaczego? Patrz. Magia Tesli działa z bardzo prostej przyczyny, gdyż to chyba tutaj było. Mm, mm, nie, no dobrze, nie mogę w tej chwili znaleźć, nie będę tutaj wszystkich przetrzymywał, ale w tej chwili już jest około tysiąca zamówień na to auto. To jest niesamowite, co? Na ciężarówkę elektryczną.
No świetnie.
Ludzie uwierzyli.
Tak. Tak jak Cybertrucka kiedyś. Ja sam pisałem kiedyś o tym, że w ogóle Cybertrucka to powinien premier Morawiecki zamówić dla Polski.
Tak. Ja pamiętam ten twój wpis.
A to był... No i co, źle? To był, byłby ekstra efekt marketingowy.
No, byłby.
Niestety nie, <laughs> nie wszyscy słuchają moich mądrości. No dobrze. W każdym razie e, powiedz mi, o muzyce już rozmawialiśmy, a jak myślisz, jak wiele nas dzieli? Nie łączy, dzieli.
Nas?
Mnie i ciebie. No nie ten stół.
Stół, stół.
Co jeszcze?
Zainteresowania.
Co jeszcze?
Podejście do motoryzacji.
Ja to przeliczyłem.
Tak?
Wyszło mi, że ponad siedemdziesiąt kilometrów.
No. siedemdziesiąt kilometrów nas dzieli.
Ponad, aha.
Okej.
Wiesz dlaczego?
Okay. <laughs> Domyślam się.
<laughs> Słuchaj, jak przejąłem po ciebie to cudo, które mieliśmy ostatnio w testach, zaraz ci pokażę, mowa o e, elektrycznym e, Mercedesie Vito, to u ciebie bateria pokazywała zasięgu trzysta sześćdziesiąt kilometrów.
Tak?
Jak ja naładowałem, to było dwieście dziewięćdziesiąt.
A, to faktycznie.
No, jest różnica, co? Z czego ona wynika?
Tak, dobrze mam taką technologię, że wygląda, że jesteśmy blisko siebie.
Słuchaj, z czego ona wynika, powiedz?
Wiesz co, y, tylko ja, ja tym samochodem jeździłem po Warszawie, ty pojechałeś w trasę i to jest jedna y, zasadnicza różnica, ale też trzeba się troszkę przyzwyczaić do stylu jazdy elektrykiem i, i trochę przewidywać, nauczyć się korzystać ze wszystkich możliwości, ze wszystkich możliwości technicznych tego samochodu, tego czy innego.
Mhm. Ja tutaj wrzucę, żeby wszyscy wiedzieli, o czym my mówimy. Mhm.
Mhm.
To prawda, jeździłeś tym autem, znacznie więcej ode mnie, bo ja rzeczywiście pojechałem nim tylko w trasy.
Mhm.
Dla kogo to jest samochód, powiedz, dla kogo to auto jest?
Wiesz co, to jest auto użytkowe, chociaż, czy można powiedzieć, jak to się kolokwialnie mówi, wołek roboczy, chociaż ten wołek roboczy w tym wydaniu jest w garniturze, na pewno.
Mhm. O, patrz, kto tam?
Tak, na pewno jest w garniturze. To jest auto dla, dla ludzi, którzy potrzebują przewozić pasażerów do transportu.
No dobra, to wszystko wiemy, bo, bo taką funkcję spełnia bus do diabła, ale elektryczny?
Dobra. Tak. Wiesz co, no jeżeli on ma te, nawet powiedziałeś, dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów zasięgu, to dowożenia pracowników z punktu A do punktu B, nawet po dwieście kilometrów dziennie, to nie jest problem dla tego samochodu.
Aha. Mhm. Czyli myślisz, że ci wszyscy przewozy, na przykład Warszawa-Lublin, Lublin, nie wiem, co tam może być, inne miasto, Radom, Warszawa, się trzymam tej Warszawy, no bo stąd nadajemy, powinni się z czasem przesiąść na elektryki?
Pewnie tak, ale oni będą potrzebować troszkę większych samochodów, takich, gdzie wejdzie powiedzmy do dwudziestu osób, tutaj wchodzi siedem plus kierowca, ale tak, to jest ta droga, no bo jeżeli ten samochód ma już te trzysta kilometrów zasięgu, to faktycznie Warszawa-Radom obrobi, bez problemu.
Tak. Mhm. Co ci się w nim podobało?
E, podobało mi się, że on jest bardzo dojrzały. Ja sporo jeździłem tego typu samochodami z silnikami diesla i tu można powiedzieć, że Vito się zrobiło trochę V-klasą, bo daje ten komfort.
Mhm.
Tam jest cisza, po prostu. Cisza i przyspieszenie.
To prawda, to prawda.
<clears throat> Zrobił się bardziej miękki, zrobił się bardziej przyjazny, jeśli chodzi o, o takie obycie, czyli już nie ma tego klekotu, nie ma drżeń.
Tak. Mhm.
E, wiadomo, że V-klasa jest lepiej wyciszona niż Vito, no bo taka jej rola, ale tutaj to, to jest w ogóle komfort.
No, no to no, no inna bajka. Ja byłem zaskoczony, szczerze mówiąc, naprawdę.
Tak. Mhm. Wiesz, czego mi brakowało?
Tak? Nie wiem.
E, w takim Powinna być automatyczna klimatyzacja. Ten model miał manualną i to chodzi o...
Słuchaj, no bo to taka trochę bida wersja była.
Ej, nie przesadzaj, ale automatyczna klimatyzacja w samochodach elektrycznych powoduje, że samochód zużywa mniej energii, bo automat dostosowuje temperaturę, a nie musisz, wiesz, regulować i tak dalej.
Ty powinieneś być konsultantem tam w tym Mercedesie.
I jakby były przyciemniane tylne szyby, to też byłby, byłyby lepsze warunki w środku i ta klimatyzacja.
<laughs> Aha.
Myśmy nie jeździli, jeździliśmy nim w upale, prawda? Było dwadzieścia dziewięć trzydzieści stopni, więc byłoby chłodniej i ten zasięg byłby jeszcze większy.
Tak.
Poza tym uważam, że do transportu osób z punktu A do punktu B.
Znaczy, moja uwaga jest taka, czy może nawet nie tyle uwaga, wnioski, że to jest idealne auto, ale właśnie nie na ekspresówki i drogi szybkiego i na autostrady, tylko przede wszystkim na krajówki, bo wiesz co?
Tak?
Bo jak on jedzie w granicach między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to on wtedy według mnie jest najbardziej efektywny.
Ale wiesz, transport cały, hotel, hotel lotnisko, hotel dworzec, transport.
Mhm. Czyli to jest taki trochę shuttle bus.
Tak.
No, rzeczy, to rzeczywiście i to, to się sprawdza. Coś jeszcze miałbyś do powiedzenia, jakbyś chciał wyjawić te swoje emocje związane z tym samochodem?
Ten sam, ten samochód jest dowodem na to, że może elektromobilność wkroczyć spokojnie do zastosowań takich, do jakich jest dedykowana. Czyli powstają konstrukcje takie jak Mercedes eVito i one się doskonale nadają do tego, żeby pełnić zadania transportu takiego właśnie miejskiego.
Aha. Okej. Naładować go można wszędzie?
Naładować go można wszędzie.
To po co w takim razie zrobiliście Elocity Helpdesk?
Helpdesk?
Tak.
Wiesz, to helpdesk zawsze jest potrzebny.
Do czego?
Jest pewną wizytówką firmy, nawet jeżeli ktoś ma jakikolwiek problem z, z instalacją aplikacji, nie potrafi tego zrobić, z podpięciem karty, z zapytaniem, gdzie jest ładowarka, bo takie zapytania też się zdarzają, to poda jest helpdesk.
Jaki? Mhm. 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 Czyli sugerujesz, że sama aplikacja już nie wystarczy. Trzeba jednak mieć to wsparcie telefoniczne.
Nie, aplikacja nasza jest zrobiona tak, żeby, żeby była zupełnie wystarczająca, ale czasem helpdesk to nie tylko użytkownik końcowy.
Mhm.
Helpdesk to także właściciel stacji ładowania, która jest w sieci Elocity.
A.
Jeżeli cokolwiek się stanie złego z tą stacją, choćby zabraknie prądu z jakichś przyczyn na miejscu, czasem się zdarza, rzadko, ale się zdarza.
Okej. Mhm. Zdarza się?
To my wiemy pierwsi, możemy zadzwonić do właściciela, do administratora tej ładowarki i powiedzieć: szanowny panie, proszę sprawdzić, czy jest zasilanie, bo według nas coś się stało z, z, z zasilaniem w tej lokalizacji. I wtedy szybciutko ją podnosimy i ta ładowarka jest od razu dostępna dla naszych klientów.
Aha, w ten sposób. I co, zadowoleni są? Korzystają z tego wasi klienci, operatorzy?
Na razie nie muszą.
Dzięki Bogu. Ale wiem, kto musi.
Kto musi?
Słuchaj, musi, na pewno muszą korzystać z tego klienci Greenwaya.
Yy, wiesz co, tak?
Wiesz dlaczego? Bo zdarzyło mi się zaobserwować, że na przykład Traficar blokuje ich ładowarki. Ja wiem, że jesteś z innej firmy, ale jesteś ekspertem rynkowym, wypowiedz się na ten temat. Dlaczego tak się dzieje?
Wiesz co, nie wiem, jakie mają umowy biznesowe z firmą Traficar, ale faktycznie zauważyłem, że e, zauważyłem też e, obok siebie, że te samochody blokują stacje ładowania i często klienci odjeżdżają z kwitkiem.
Mhm. No właśnie, to, to smutne, prawda?
Myślę, że obie, obie, obydwie firmy szybko znajdą jakieś, jakieś rozwiązanie na ten temat, bo faktycznie nie jest to może najlepsza polityka, żeby te ładowarki stały, stały zablokowane, bo przecież muszą pracować.
Abyśmy, abyśmy nie kończyli tym smutnym akcentem, pamiętaj o tym, że zbliża się weekend i co? A C D C! A C D C!
Proszę.
Cześć Michał!
Cześć.